Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z CSGO Skinsa. Dzisiaj mam 5400. No i dzisiaj lecimy z kolejną skrzyneczką. Testujemy dzisiaj skrzyneczkę. Skrzynkę plagi 840. No, po neonku czas na plagę. No mam nadzieję, że coś fajnego siądzie. Zanim przejdziemy standardowo klikacie tutaj plusik, wpisujecie tutaj kodzik ASAX, wtedy macie plus 10% na doładowanie, 20 na start. No i co, możecie wpłacić blikiem, Visa, skiny, gift card, SMS oraz inne metody płatności. Zachęcam do giveaway darmowy, daily. Wystarczy wpłacić 2 dolki na daily i wtedy możecie wbić daily case. Co 24 godziny możecie odebrać fajnego skinka. No, zależy od szczęścia. No i social case, Discord, Instagram i Facebook case. Także co, lecimy z plagą. Plaga ma Bowie Knife'a, Gamma Dopplera w fazę dwójkę, Containment Breach, Hyper Bestie, Monster Mashup, Ice Colded, See Ya Later, Phosphor Atheris, Empire MP7, Glock Nuclear, Dragon Tech Clear Polymer, no i reszta takich średniaków skinów. No mam nadzieję, że coś fajnego. Lecimy na fast mode, lecimy po 25 zeta. Let's go. Ok, 28. Hit. 13. 7. 4, 54, dobra. Idziemy na razie, jak na razie tak trochę w dół. 17, no, git. 24, spoko. Leciutki minus. 4,33, chyba jak najgorzej. O, Ice Colded. Pięknie, 33 zeta. 34 ogólnie wyciągnęliśmy, plusik. 3,15. Wow. 34, Nuclear Minimal Wear, siad Empire MP7. 12, 15, 22. Okej. 7,35. No, Plago, sypnij coś fajnego. Dobra, klikamy tak, że siądzie. Fosfor. O, dawaj, dawaj. Fosforek, siad. Nuclear. Empire. Nuclear. Empire. Dwa razy. Empire. Nuclear. No, idziemy do góry, ej. See ya later. W końcu mamy see ya later. Trafiliśmy. Git. No i 4 zeta. No, wracamy. 27. O, git. Wow, same polymer, minimal wear, filter minimal wear. 2,39.
O, 4 dychy. Git. See you later, alligator. O, kolejny see you later. 4 dychy. Ej, fajnie oddaje. Tak w miarę oddaje skrzyneczka. Troszeczkę było tych kręceń na minus, ale w większości, ej, taki to jest dobry średniaczek skrzynka. Dobry średniaczek. Ta plaga. O, sypciesz mi coś mocniejszego, plago? Kama. 4 dychy. Git. 3 dychy. Dobra, tutaj chyba nie chcę dać. O, containment się pojawił w końcu. Nie, dobra. Sprzedajmy to. Trochę na minus jesteśmy. Dobra, lecimy z plagą. 20 plag. 3 i spróbujmy underdoga. Może siądzie ten underdog. Lecimy. Okej, git dla nas. O, clear polymer. Aha, 462, spoko. O, super. Nie no, ten Dragon Tech rujnuje mi wszystko, jak na razie. Kolejny Dragon. Pit Viper. Złotówka. Hit. O nie, fosfor. Nuklear. No, aha. Aha. Okej, tak, super. Tak. Nukleary. Mhm. Połowa za nami.
Aha, fosfor, dobra, chyba mamy GG. Chyba że Adrian coś porąbanego trafi, ale powątpiewam. Rosa jak wywindował od góry. Ale jak te nukleary ciągle lecą mi, no to... Ech. No nie. Containment musiałbym siąść AWP. No, see you later jeszcze mi siada. 52, nie, nie, aż mi się odechciało. No. I 428 z już 70 zeta, wow. Okręćmy jeszcze trochę. Może siądzie coś fajnego? Oj, chyba nie. Nie widzę tego. No nic. Trochę na minus, a nic się nie szkodzi. Zawsze to można odrobić. Także bijcie w giveawaye, korzystajcie z daily case'a, special case'ów. No co, bijcie, grajcie, z kodzikiem ASAX, na razie.